Drodzy Państwo, jak do tego doszło, że taka sytuacja jest? Należy wiedzieć, jak w ogóle powstają pieniądze. Pieniądze na dzień dzisiejszy powstają tak naprawdę z niczego, drodzy Państwo, dosłownie z niczego. Proszę sobie wyobrazić, że mamy tutaj pana Jana. Pan Jan zarobił 10 tysięcy, powiedzmy sobie, w najlepszym przypadku uczciwie, i z tymi środkami udał się do swojego banku, niech to będzie bank PKO, to nie ma najmniejszego znaczenia, żeby te 10 tysięcy zainwestować, odłożyć, jak zwał, tak zwał. Załóżmy na ten przykład, że bank teraz panu Janowi oferuje jakiś procent. Na ten przykład na dzień dzisiejszy, jaki to jest procent? Jakie są procenty? Załóżmy, że to będzie jakaś lokata.
10.
2,9.
Ile?
2,5. 2,5 na 12 miesięcy.
Lokata? 2.
A ile pan powiedział wcześniej?
Nie, nie, bo pod kątem kredytu. 10, 12.
A, to jeszcze nie jesteśmy tak daleko, pomału. Lepsze rzeczy na koniec zachowuję.
Ja rozumiem.
To bije ile? 2, 2 i 2,5, tak? Ile tam było powiedziane?
2,5.
2,5. 2,5%. Dostanie pan Jan za swoją kwotę w wysokości 10 tysięcy. Co bank robi teraz z tymi środkami? Generalnie rzecz biorąc, mamy zasadę tak zwanej zachowania częściowej rezerwy. Na dzień dzisiejszy, w zależności od krajów, jest to 2 do 3%, czyli inaczej mówiąc, 2 do 3% bank z kwoty musi zachować. Kiedyś to było 10%. Kiedyś mam na myśli, mówię tutaj o latach 2004 jeszcze. To było jeszcze 10%, gdzie bank musiał zachować. Teraz zachowuje z kwoty 2%, a resztę może pożyczyć. Załóżmy więc, że mamy tutaj pana Krzysztofa, który chce zakupić drugi samochód dla małżonki, jakiś mały samochodzik, no ale nie ma oczywiście pieniędzy, więc idzie do swojego banku PKO po jakiś mały kredyt na samochód. Dobrze się składa, bo akurat PKO mówi świetnie, Krzysztof, że przyszedłeś, Janek nam przyniósł swoje 10 tysięcy, akurat mamy kasę do dyspozycji. No dobrze, załóżmy więc, że ten pan Krzysztof udaje się po ten kredyt, dostaje kredyt. Teraz z tych 10 tysięcy,
W zależności od 16.
załóżmy, żeby było łatwiej liczyć, 10% bank sobie zostawia, ile może pożyczyć?
9.
Ciężko, nie wiem.
Nie, to 10.
Pan Krzysztof oczywiście kupuje samochód. Niech to będzie Skoda.
I środki lądują na rachunku bankowym Skody. Niech to będzie, jaki mamy, co mamy, BOŚ, powiedzmy sobie. W tym samym czasie pani Ilona idzie do banku po kredyt, bo potrzebuje na kuchnię. Czy na jakiś, powiedzmy sobie, sprzęt do kuchni. BOŚ musi sobie zostawić z tych 9 tysięcy 10%, załóżmy, żeby łatwiej liczyć, czyli ile może przekazać pani Ilonie?
800.
800.
Pani Ilona idzie, powiedzmy sobie, do Ikei, zakupuje kuchnię, czy jakieś części do kuchni, szafki, lodówkę, nie wiem, a pieniądze lądują w banku, przykładowo jakim? Co mam jeszcze? Alior, powiedzmy sobie, w Polsce. Ile mamy pieniędzy w obiegu teraz na przykładzie tych trzech wyliczeń? Ile jest pieniędzy w obiegu? Teraz tak, pan Jan przyniósł 10 tysięcy. Pan Krzysztof dostał z tego 9 kredytu w zaokrągleniu. To poszło do Bosia. Pani Ilona dostała 800. Ile jest pieniędzy w obiegu?
No, w zaokrągleniu o 30 minut tam.
No, policzmy. To są tylko trzy przykłady.
19, 27 100.
27 100.
Ja.
Tak? Wszystkim tak wyszło?
Tak. Znaczy mogło inaczej.
27 100. Jest w obiegu? Ale skąd? Pan Jan przyniósł tylko dychę. Skąd te 27 100 jest w obiegu? A to jest tylko w gruncie rzeczy na przykładzie jednego przedpołudnia za pomocą trzech podpisów. Skąd się wzięło 27 tysięcy, jeżeli pan Jan fizycznie wniósł tylko 10 tysięcy? A to jeszcze nie koniec, bo tu mamy 800 i tak moglibyśmy liczyć dalej. To jest raz, dwa, jest, mówimy tylko w zaokrągleniu, do 10% tak zwanej rezerwy cząstkowej, tak naprawdę banki zatrzymują tylko 2%. Skąd bierze się teraz kwota 27 100? Ponieważ banki za pomocą podpisu kredytu, leasingu lub pożyczki tworzą pieniądze z niczego. Za pomocą przycisku komputerowego tworzy się pieniądz, który idzie w obieg. Za tym pieniądzem, za tym nie ma żadnej wartości, ponieważ nikt tych pieniędzy nie zarobił i nie ma wartości w postaci przykładowo złota, srebra, nie wiem czego jeszcze, czegokolwiek. Nie ma, po prostu zostało stworzone z niczego, z powietrza.
Ale pieniądz ma jedną, jedyną rolę w gospodarce. Ma być środkiem wymiennym za towary i usługi. Więc do czego prowadzi takie produkowanie, drukowanie, tworzenie, jak zwał, tak zwał, bo to nawet dzisiaj nie jest drukowanie. Kiedyś się jeszcze drukowało te pieniądze. Dzisiaj wszystko przechodzi na cyfrowe. Mamy rozwój. Kiedyś płaciło się złotem i srebrem. Później zaczęło się płacić kolorowymi, drukowanymi papierkami. Teraz, ponieważ jesteśmy oczywiście rozwojowi, płaci się plastykiem, a że jesteśmy bardzo rozwojowi, to nawet plastikiem przestajemy płacić, będziemy płacić telefonem. Brawo. Mam wrażenie, że ludzie zapomnieli, co to jest środek płatniczy. I czemu służy? Środek płatniczy jest jedyną formą prowadzącą do jakiejkolwiek formy wolności, bazującej na prywatności, na decyzyjności itd., itd. To jest środek płatniczy, jest jedyną formą tego typu. Jeżeli nie masz fizycznie takiego środka do dyspozycji, no właśnie. Zachęcam, drodzy Państwo, do wykorzystania tej wiedzy, ponieważ doskonale wiecie, że to nie wiedza jest kluczem do sukcesu, tylko wykorzystana wiedza jest kluczem do sukcesu. Sama wiedza niewykorzystana jest nic nie warta. Bo co z tego, że wiesz, jeżeli nie skorzystasz?